Witajcie serdecznie, moi mili, na kanale ROZBIERACZ.pl. W dzisiejszym odcinku będę rozbierał silnik Brixtona o oznaczeniu E500. Ten silnik pochodzi z tej kosiarki. Ta kosiarka już na moim kanale była pod tytułem Weekendowe skarby ze złomowiska. W sumie ta obudowa też była. No, nówka sztuka od Niemca. Kosiarka ma 3 lata, a już tutaj o bardzo ładnie pęka. Tutaj jest reszta tego. W sumie mało, mogło być więcej, ale nie ma co narzekać. <laughs> No i tam jeszcze była taka Husqvarna 136. Nie nakręciłem materiału z tej rozbiórki, bo już taki materiał na moim kanale istnieje. Ja tam rozbieram 137. A jaka jest różnica pomiędzy 136? 136 jest starsza, kwadratowa, tamta jest nowsza i okrągła. No. A kosiarka wylądowała na złomie, bo tutaj ktoś se nie żałował i se przywalił i se wywiózł na złom, a ja dzisiaj będę to rozbierał. Zapraszam Was na ten materiał. Tak wygląda ten silnik. Główna wada tego silnika: skrzywiony wał. Silnik jest z 9 grudnia 2018 roku. Silnik niekompletny, brakowało gaźnika, szarpaka. Tak to wygląda. Zacznę rozbiórkę od ściągnięcia koła. Tutaj mam te stare śrubki od niego. Te musiał tutaj chyba młotkiem przyatakować. Bo tutaj są otwory, ale żadnego gwintu nie ma, żeby ściągnąć. Nie róbcie tego w domu. I tak ten wał to śmietnik. Tak wygląda koło zamachowe. W sumie strasznie letkie, małe, takie, no jak takie o. Ojej, clean. Tutaj teraz cewkę odkręcę, ale tutaj widzę, że ktoś tu chyba przede mną był.
O, to będzie ta nasadka. Cewka tak wygląda. Takie ma oznaczenie. Teraz odkręcę tą osłonę na nasadkę ósemkę. No jeszcze tutaj jedna. Jeszcze gdzieś jest? Czemu nie mogę tego zdjąć? Jest to przyklejone? O kurde, to takie rzeczy tutaj są. Patrzcie. A jak to było przyklejone? Kurde. O, oczywiście osłona to jest złom, to jest pogięta cała. Z niej nic nie będzie już. Tutaj widać, że mamy odmę. Dobra, już tego nie będę ruszał, bo nie ma sensu. To sprężynkę zdejmę.
W sumie, kurde, nie chcę jej uszkodzić, bo czasami takie sprężynki się przydają. No wychodź, no. O tak. Dobra, mam ją. Sprężynka zdjęta. Tego mocowania nie będę odkręcał, bo nie ma sensu. Tego króćca też od gaźnika nie będę odkręcał, to też nie ma sensu. I teraz będę musiał te śrubki odkręcić od miski olejowej. Miska nie jest uszkodzona, na całe szczęście, bo czasami tak się zdarza, że jak wał dostanie strzała, to potrafi też miskę uszkodzić, tak? Tutaj widać, że miska jest cała, nie leciał z niej olej. No, dobra, odkręcam. Wezmę, to będzie dwunastka, dziesiątka albo jedenastka. Wezmę, kurde, dziesiątka luźna. Kurde. <laughs> Te śruby calowe. Dziewiątka nie wchodzi. Dziesiątka za luźna. Dobra, może się odkręci coś. To wszystko delikatnie przykręcone. Przepraszam. Nagrywanie mi się wyłączyło i nie ma tego ujęcia, co te śruby odkręcam. Śrub jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem śrub mocujących miskę. Miska tak wygląda. O, tutaj jakaś podkładka jest. Miska tak wygląda. Tutaj co to jest? A, to jest syf. Nie widzę żadnych pęknięć. Miska jest cała.
Patrzymy do środka i widzimy strasznie skromnie to jest zrobione. Odrzutnik oleju z regulatorem obrotów. Coś takiego jest. To tak się nazywa chyba. Wyjmę, a będę musiał głowicę O, dobra, nie będę wyjmował wałka rozrządu. Zwalę głowicę. Głowica tak wygląda. Zawory to można paluszkiem delikatnie wcisnąć. I nie wiem, dziwnie zaprojektowane, żeby tak się działo z tymi zaworami. Popychacze zaworowe. Jeszcze raz przepraszam. Chyba nie nagram dzisiaj tego odcinka, bo cały czas mi się ten telefon wyłącza i szkoda gadać. Chyba skończyłem na temat wałka rozrządu. Wałek rozrządu tak wygląda. Strasznie krucho. <laughs> No można go nazwać wałkiem rozrządu, nie powiem, że nie. No taki o, wałeczek. Dobra, teraz odkręcimy te dwie śruby od korby. Ciekawe, czy w ogóle będę miał taki klucz, żeby to odkręcić. Za życie to będzie calowe. O kurde. Ósemka. Ósemka podejdzie.
O ty, tutaj jest przykręcone w końcu. Bo może wezmę nasadkę. Bo mi się kurde ręka ręka mi się kurde za chwilę omsknie. I znów będzie szpital. <laughs> O, tutaj nie żałowali, tutaj nie żałowali. No nie powiem, że nie. O. Tutaj sobie nie żałowali. Bardzo mocno przykręcone. <laughs> Żeby było szybciej, to wezmę takie narzędzie. Grzechotkę. Albo nie będzie szybciej. Jedna śruba tutaj idzie. Tak źle i tak źle. Jeszcze takie coś zrobię. Bo nie jestem pewny do końca. Tutaj se odznaczę. Oznaczę sobie, żeby później poprawnie złożyć. Bo jak to za chwilę rozbiorę, to mogę nie <laughs> wiedzieć później, jak to złożyć. Nie wiem, czy to ma oznakowanie, czy nie. Lepiej zaznaczyć, żeby nie było później rozkminy, jak to było złożone. Tak wygląda jedna strona. Ja się na takich rzeczach nie znam. Jak ktoś wie, czy to jest dobre, to proszę napisać mi w komentarzu. Kurde, jak to się wyjmuje. O, tak. Jeszcze coś źle?
Oj kurde, jak to jest uparte. No tak powinno wyjść. Innej możliwości nie ma. O, wow. Tak wygląda. O, tutaj jakaś zębatka plastikowa od rozrządu. Wszystko plastikowe. <laughs> W sumie nie będę patrzył się na to, kurde, czy on jest przytarty. Jest taki, kurde, chyba porysowany. Nie wiem, czy taki jest. Ale w sumie takie są do wyrzucenia, bo jest skrzywiony. To jest złom. I teraz trzeba wypchnąć tłok. Czy to w drugą stronę się odbija? Czy on z tej strony wychodzi? Z tej strony to nie. Nie pójdzie. A pójdzie z tej strony. Z tamtej nie mógł, a z tej może. Jaki malutki tłok! Ja pierdolę. Jak to wygląda? Jak zabawka. Ten silnik jest jak zabawka. Ja pierdolę. Już tutaj widać, że nie wiem, ile ten silnik ma zrobione motogodzin, no ale widać, że jest tragedia. On to się przegrzewał? O, tutaj. Jest tak trochę przegrzane. Nie wiem, czy o. Zobaczymy to cylindra za chwilę. Mam latarkę? Ma. <clears throat> Cylinder. Nie wiem, czy będzie widać. No jest taki trochę porysowany.
O. Tak to wygląda. No tutaj już się przycierał. Ha! Tutaj już się przycierał. Patrzcie, kurde. Jak tutaj jest wyrzeźbione. Nie wiem, widać, nie widać? Ach. I co wam powiedzieć na ten temat? I co wam powiedzieć na ten temat tego silnika? No jak silnik. Jest. Jakie to jest małe. Czemu oni tak zrobili? Tak krucho. Pierścionki cieniutkie. I co wam powiedzieć na temat tego silnika? Nie będę się rozczulał. Dla mnie ten silnik jest jak zabawka. Sami widzicie, jak to jest zrobione, jak to wygląda. W sumie mogło być lepiej, a nie jest. No. Dobra, ja już lecę do domu. Chciałem wam podziękować za komentarze, za suby, za łapeczki do góry. Już jest prawie nas 500. Rośniemy w siłę. <laughs> Dobra, ja lecę do domu. Trzymajcie się, cześć.